Witam serdecznie, drogie strzelcy, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Kochani, macie do kupienia, można kupić, znaczy macie do kupienia. Można, nagrałam warsztaty, tutaj warsztaty ezoteryczne są nagrane, można kupić, wykupić link, tak, do warsztatów tutaj ochronnych, czyli tak jak się chronimy, przed czym się chronimy, dlaczego się chronimy, dlaczego powinniśmy się chronić, jak używać magii w ochronie, tak, czego, jakich atrybutów, dlaczego atrybuty są potrzebne. Myślę, że materiał jest w miarę obszerny, więc tak na dobre 3 godziny słuchania, kochani, także tak to zapraszam. Tak jest jeszcze jajcowanie, drugi dzień można samo jajcowanie z rytuał, cały rytuał jajcowania oraz tutaj symbolika też jest do wykupienia, także zapraszam serdecznie. Dobrze, co dla naszych strzelców na ten tydzień? Strzelcy dokonują wyboru. Miłość. Miłość. Strzelce. Ktoś zdradzi strzelca lub to strzelec kogoś zdradzi. Napisze swoją legendę. Powiedziałabym, że to będzie strzelec. Jakoś tak nie pasuje mi to tutaj do równego dawania i brania w pracy, strzelcu. Tak nieźle, ale jesteś leniwy, nie chce ci się troszeczkę popracować. W zdrówku nieźle, zobaczymy dla singli, dla par. Zobaczymy, co pomoże, co zaszkodzi. I wasze marzenie na ten tydzień, tak? Zobaczymy na ten tydzień ogólnie, jak kończycie jako zwycięzcy. No to powiem tak, coś się uda, coś wam się, przepraszam najmocniej, ale tak aż mnie tutaj coś gniecie. Mamy tak, energetyka tygodnia dla was, szóstka denarów, kochankowie i cesarzowa, czyli tak jakby strzelec do tej pory był sam, tak? Był sam, nawet będąc w związku był sam i tutaj dokonuje jakichś wyborów, przechodzi przez te wybory i tak naprawdę być może zamyka serce, bo wydaje mi się, że może zamknąć serce i chce spisać swój los na nowo, bo też tak może wyglądać i chyba już się przed tym nie cofnie, czyli ma po kokardkę jakiegoś, nawet będąc w związku, tak, bo tu się może być, że samotne strzelce zamykają tak jakby serce na samotność, idą w coś nowego, w coś pięknego, aczkolwiek jeżeli jesteście w parach, to myślę, że nie dacie się oszukać, bo jakieś tutaj są już jakieś zadawnione rzeczy i tu jest spisywanie, praca nad sobą, to jest olbrzymia praca u strzelca nad sobą, czyli tak jakbyście byli gotowi, czulibyście, że w miłości macie się pokusić o krok dalej, tak? Czy jesteście wolni, czy zajęci, to wy idziecie dalej. Jeżeli chodzi o pracę, będziecie bardzo tak jakby, powiem tak, bardzo komunikatywni, ale uważajcie, co mówicie, bo to jest tak jakby pierwsze, dzisiaj, jutro musicie uważać na to, co mówicie, tak? Bo tutaj jest tak jakby słowa wyprzedzają myśli i nie do końca możecie się zastanowić nad tym, co powiecie kogoś, możecie tym urazić.
W środku tygodnia, środa, początek, czy rano, w czwartek może być tak, że będziecie strasznie znudzeni tą pracą. Tak jakby ogólnie aura nie sprzyjała, aura dnia nie sprzyjała, aury dnia nie sprzyjały temu, żebyście po prostu będziecie się źle czuli. Tu się pokazuje, że praca będzie Wam sprawiała jakąś wielką niestety niechęć, ale później pokazuje się już piątek, sobota, niedziela. Jeżeli chodzi o pracę, to jest jakieś tworzenie, jakieś myśli, myślokształty, idziecie do przodu, coś Wam się uda przede wszystkim w tym tygodniu odnośnie pracy. Jeżeli chodzi o zdrówko, mamy tutaj żyły, mamy tutaj tak jakby bolą ramiona, tak, bo tu są ramiona i ból głowy, moi kochani, jakiś wielki ból głowy i serducho, może być serducho albo wątroba, bo czasami ta dwójka denarów mówi o dwunarządowości, ale ja bym powiedziała, że to jest albo serce, albo wątroba i to tak naprawdę może Państwu w tym tygodniu doskwierać. Jeżeli chodzi o single w miłości, no to powiem tak, faktycznie, tak jakbym powiedziała, idziecie po swoje, tak, idziecie po swoje, idziecie, macie siłę, idziecie, zbieracie, zbieracie te swoje tak naprawdę emocje do kupy i idziecie, ale jesteście gotowi na coś nowego, czyli tutaj Wam szczęście sprzyja. Ale na początek zajmijcie tak jakby na osoby z trygonu, ja bym powiedziała, że z trygonu powietrza, zamknijcie w szczególności na bliźniaki, zamknijcie to serduszko, bo tu jest ktoś nie do końca prawdziwy, tak, nie taki jak się pokazuje w parach. W parach tak jakby samopowtarzalność, jest jakaś powtarzalność, ale i wyjście z choroby, czyli tak jakby tutaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o, albo jest powtarzalność, tu jest jakaś powtarzalność, to jest powtarza się sytuacja z poprzednich tygodni, z poprzednich lat, coś się tutaj powtarza, natomiast Wam to już ulewa Wam się, ja bym powiedziała, że Wam się to ulewa, bo tutaj jest zamykam serce i zamykam serce, wtedy ja bym powiedziała, bo tutaj nie ma, no mamy czwórkę kielichów wprawdzie, no ale zamykam serce na króla kielichów, czyli myślę, że będzie to skorpion, rak lub może być ryba. Zamykam na to serce bardzo mocno i idę dalej, pracuję nad czymś dalej, tak? Ale ja bym powiedziała, że tutaj w związkach może się troszeczkę wydarzyć lub może się okazać, że ktoś zachorował, tak? Bo tutaj też są emocje, emocje miłości. Ktoś zachorował, jest to też miłość, tak? Miłość do rodziny, miłość do ktoś w rodzinie, tak? Bo tu jest choroba rodzinna, ktoś lub, ale jest to choroba, która jest powtarzalna, natomiast nie widzę, żebyście się mocno bali, ale przeżywacie tak bardzo, bardzo mocno. To u Was nie widzę, żeby nic aż takiego złego się działo. Co Wam pomoże, kochani? Po raz kolejny mi wychodzi u strzelca straty. Straty emocjonalne, straty tak jakby nauka strat, tak? Czyli tak jakby poniosłem już tyle razy stratę emocjonalną, taką materialną, fizyczną, że już nie jest mi straszne startowanie i pójście dalej i myślę, że strzelec poprzez to naprawdę dużo zyska, bo tu się pokazuje przepiękna karta. Zamykacie całkowicie serce, zamykacie rozdział życia, znaczy zamykacie pewien rozdział pod tytułem życie W wieku takim i takim, czy życie lat tyle i tyle, zamykam, idę dalej. Tak, idę dalej, jest to całkowicie zamknięcie tematu poprzez to i to Wam pomoże, tak jakby nie pozwolicie sobie na wejście w zubożenie i na wejście w zubożenie emocjonalne jednocześnie. Co Wam może przeszkodzić, kochani? No i tutaj mi się pokazuje po raz kolejny, aż nieprawdopodobne. Co Wam przeszkodzi? Przeszkodzić Wam może jakiś romans, nowa wiadomość, przede wszystkim jakiś koziorożec. Koziorożec, który ma fałszywą, tak jakby ja bym powiedziała, że tutaj jest fałszywa rada, fałszywa pomoc, fałszywa propozycja. Na to uważajcie, w szczególności od koziorożca, bo będzie to podszyte fałszem. Na to zwracamy uwagę. Jeżeli chodzi, kochani, o Wasze marzenie, to ja już wiem, co będzie, a Wy się zastanówcie na tak lub nie. Ja już Wam za chwileczkę powiem. Tak, nie może być inaczej, as buław, trójka denarów i kapłan. Nie może być, kochani. Inaczej. Pozdrawiam serdecznie, drogie o Jezus Maria, strzelce. Już po prostu nie nadążam za własnym ogonem. Pozdrawiam, kochane strzelcy, do kolejnego czytania. Hej, pa.